Jest ten typ ludzi, którzy tylko do was przychodzą, jeżeli coś chcą, i ostatnio się na takiego natknąłem. Siedzę sobie na Steamie, dodaje mi jakiś typek nagle, którego nigdy wcześniej nie znałem, ale pomyślałem, okej, może to mój widz, może ktoś inny, ale się okazuje później, że nie, bo zapytałem się go, czemu mnie dodał, a on, e, no coś tam cześć, e, że tam my name is David przez W, to domyślałem się, że raczej typek z Polski, więc mówię mu, e, no i co, co dalej, co nie, no bo wiesz, my name is David i co teraz, mam wstać i już klaskać, czy, czy co? E, no i on mówi, no to ty Polak, a ja mówię, no nie, no co ty. A on się mnie pyta, czy ja mam G T A cztery, no ja mu na to mówię, że jak widać chyba mam G T A cztery. No i on do mnie, no słuchaj, czy, czy możesz mi pożyczyć tutaj konto na Steamie, bo ja bym sobie chciał pograć w G T A cztery na multi, bo swojego nie mogę aktywować, co nie? I teraz tak ogólnie nie wiem, bo jest taki typ ludzi w tym przypadku, no typek przychodzi, moje konto jest warte mniej czy więcej e, dwa tysiące trzysta, na dwa tysiące trzysta euro, więc trochę, trochę dużo powiedzmy i no dawać to do osoby, której się nigdy wcześniej nie znało, a nawet do osoby, którą się zna dziesięć lat, to nie za bardzo. No ale ten widać nie widzi tutaj żadnego problemu i potem jak po prostu wyjaśniłem mu, że nie chcę mu tego mojego konta oddać, i on mówi, no przecież ja się nie włamię i tak dalej. No i przecież kurczę, no nawet jak ja, jak ja bym dostał takie konto i bym widział, że są tam pewne rzeczy, to po prostu bym je sprzedał i kupił sobie G T A cztery lub gierki, które chcę na jakimś innym koncie, a resztę bym, nie wiem, schował w banku i może zainwestował gdzieś. A on mi mówi, no wiesz, ja się nie włamię. No oczywiście, że się nie włamiesz, no bo jak ci już dam hasło i login, no to przecież nie będziesz musiał się włamywać, tylko wejdziesz, sobie zmienisz hasło. Jest po prostu taki typ ludzi, którzy do was przychodzą, um, jeżeli tylko coś potrzebują, często są to najlepsi przyjaciele, którzy niby są najlepszymi przyjacielami, później się okazuje, że tylko tam przychodzi, jak chce skina od C S A. To często miałem no, u moich widzów, znaczy no ex-widzów można tak powiedzieć, bo jestem pewien, że oni przestali mnie oglądać po tym, jak, znaczy oni pewnie wcześniej mnie też nie oglądali, ale przestali nawet nabijać mi wyświetlenia na filmikach, czy dawać jakieś tam łapki, srapki po tym, jak im po prostu powiedziałem, że nie daję im itemów, a dlaczego im nie, nie daję itemów? Pewnie teraz, znaczy może się dziwią, czemu im nie daję itemów, w końcu jestem przecież youtuberem. No bo <laughs> będąc youtuberem nigdzie nie piszę, że ja muszę dawać komuś itemy, albo w ogóle coś komuś dawać oprócz, oprócz filmików oraz codziennej zabawy, czy może po prostu, nie wiem, miłego spędzania czasu. No ale po prostu z tego względu, że jak po prostu dam jakiemuś tam osobie numer jeden, dam jakiś itemek, no to osoba numer dwa oraz wszyscy z moich followerów na Twitchu oraz na YouTubie po prostu przyjdą do mnie i też będą chcieli itemka, no bo hej, dałeś temu, no to czemu miałbyś mi nie dać, skoro wiesz, jemu dałeś, co nie? I żeby uniknąć takich sytuacji, po prostu ja nic nie daję. Jedyne co daję to na giveawayach, po prostu jakieś losowanie możemy sobie zrobić i to jest jedyne, co daje. No i teraz jeszcze taka informacja na koniec filmiku, bo jeszcze dowiedzieliśmy o tym, um, co ludzie, tak, no, do, do jakiego poziomu ludzie mogą zejść, bo to jest naprawdę swoją drogą strasznie jakieś, nie wiem, poniżające, przynajmniej dla mnie to jest poniżające, jak ja bym do kogoś miał chodzić i tam, no wiesz, słuchaj, daj dwadzieścia centów, co ja jestem, czy jestem warty tylko dwadzieścia centów, żeby chodzić ludzi tam prosić o dwadzieścia centów? Nie rozumiem, jeszcze, nie wiem, prosić bank o jakiś kredyt dwieście tysięcy na jakąś inwestycję to co innego, ale tak dwadzieścia centów to ile ten człowiek musi być warty, że on prosi tylko dwadzieścia centów. No ale nieważne, jeszcze na koniec e, taka informacja dla was, e, że po prostu e, jakby co piąty odcinek takiej pogadanki będzie jakby odcinkiem specjalnym, w którym będę rozdawał e, gry dla nas, gry, losowe klucze na, na Steamie, mogą być to też nielosowe klucze, na przykład jak Tom Clancy's Rainbow Siege, czy na przykład, nie wiem, Sniper Elite trójeczka, czy coś w tym stylu. No i teraz co piąty odcinek i od tego odcinka zaczniemy, także w komentarzach napiszcie jakby takie pomysły, um, jakie macie na odcinki, czyli jakby o czym chcecie, żebym pogadał. Um, Wysłuchałem Philo Games, Philo Games, czy na pewno tak jest twój nick? Zobaczymy szybko Philo Games, o Jezu, nie, nie, Philo Games miał rację. Um, także taka sytuacja jest, że co piąty odcinek Pogadanki będzie odcinkiem specjalnym, gdzie wy będziecie mogli napisać mi specjalnie, o czym mogę porozmawiać w następnych odcinkach Pogadanki i najlepsze pomysły, najlepsze pomysły, te, które mi się spodobają, dostaną po prostu grę. Osoba dostanie na wiadomości prywatnej tu czy tam, dostanie po prostu klucz do gry, który będzie sobie mogła aktywować na Steam lub na innej platformie. Ja tą osobę poinformuję, do czego jest ten klucz, wiadomo. No i od tego odcinka zaczynamy. Philo Play Games już nie musi dawać swojej oferty, jakby, znaczy, jeżeli masz oczywiście dalsze pomysły, to chętnie możesz wstawić e, następny pomysł, ale napisałeś, abym porozmawiał o rywalizacji i właśnie e, teraz jakby zbieram myśli na ten temat, jeszcze nie jestem pewien tak naprawdę, co, co myślę o rywalizacji, z tego względu, że z jednej, z jednej strony to e, spoko temat, z drugiej strony nie za bardzo, ale mówię, no o tym jest oddzielny filmik, także e, napiszcie jakieś pomysły po prostu, o czym mógłbym sobie porozmawiać, e, spokojnie możecie pisać komentarze powyżej stu linijek, I don't care. Mogą być to tak samo krótkie komentarze, krótkie, zwięzłe, e, byleby podsuwały jakiś dobry pomysł. E, I do, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!